Pocztówka. Kończą się już wakacje w Czerwonych Skałach. Jeszcze 3 dni trzeba będzie wracać do domu. To dziwne, ale wydaje nam się, jakbyśmy przyjechali tu wczoraj. Więc staramy się maksymalnie wykorzystać czas, który nam pozostał. Od dnia zero Jan A. kazał się nazywać Jan Eddy. Jan A. ma szczęście, że jego mistrzem jest Eddy Merckx. Jan Eddy brzmi dużo lepiej niż Jan Raymond czy nawet Jan Pompo. Jak mi się nie powiedzie w kolarstwie, zawsze mogę spróbować jako piosenkarz je je, mówi Jan A. Na plaży nie można go było za żadne skarby zmusić, żeby zdjął podkoszulek. Nie z powodu strachu przed poparzeniem słonecznym, ale żeby mieć opaleniznę kolarza wyścigowego i po powrocie udawać przed kolegami. Jan D. w końcu zamienił swój bidon ekipy Solonor Lejeune na 2 paczki mlecznych bastosów i za każdym razem, kiedy przechodzi jakaś dziewczyna, Jan A. udaje, że pije z bidonu, jakby się orzeźwiał w trakcie ucieczki. Ja w przyszłości w trakcie Tour de France będę działaczem sportowym, a nie kolarzem. Zamiast pedałować jak szalony, będę przejeżdżał wszystkie górskie etapy, stojąc w otwartym samochodzie. Myślałem, że chcesz zostać tajnym agentem, zauważył Jan A. No i co z tego? Będę tajnym agentem w ciągu roku, a działaczem sportowym w lecie. Nieźle, przyznał Jan A. W takim razie będziesz mógł smarować moją przerzutkę i zmieniać kichy, jak mi pękną. O, zawsze możesz na to liczyć, zarechotałem. W mojej ekipie nie ma leni. Sam jesteś bumelant, odparował. Dobra, ale tylko jeżeli będziesz najlepszym góralem albo będziesz miał żółtą koszulkę lidera. Pedałować dla drużyny Jana Kiełbaski? Zaśmiał się Jana. Już lepiej umrzeć. Szkoda, że nie mogliśmy przywieźć naszych rowerów. Dyrektor Czerwonych Skał, ten, który przypominał profesora Bergamota, wytrzasnął dla nas stary rower marynarki wojennej, więc po południu bawiliśmy się w wyścigi na czas wokół hotelu. Problem w tym, że to był tandem. Jan A. chciał za każdym razem siedzieć z tyłu, bo mógł wtedy udawać, że pedałuje i zawsze źle się to kończyło. Zawsze też źle kończył Jan C. Od czasu wieczoru w cyrku Pippolo przygotowywał swój własny numer. Rodzice natknęli się na niego, kiedy ze związanymi oczami dziurawił strzałkami drzwi hotelowe. A Jan D. służył mu za żywy cel. Ale mu się wtedy dostało. Od tego czasu zaczął trenować żonglowanie kulami do gry w kule, tymi plastikowymi oczywiście. Jeśli chodzi o dobre wiadomości, to Jan D. i Jan E. zajęli 7. miejsce w konkursie na zamek z piasku zorganizowanym przez klub Miki. Każdy z nich dostał w prezencie stos ilustrowanych pisemek, plażowe zabawki i jeszcze oficjalny dyplom, z którego byli tak dumni, że nosili go wszędzie ze sobą pod pachą. Za to Jan F. coraz lepiej chodzi. Jego specjalnością jest bieganie na bosaka po ręcznikach, które ludzie rozłożyli sobie na plaży.
W hotelu chce z nami ciągle grać w ping-ponga, ale ponieważ ledwo wystaje ponad stół i chce ciągle odbijać wysokie piłki, nikt nie ma ochoty z nim grać. Jan F. zaczyna krzyczeć, tatuś interweniuje i ponieważ nie pozwalamy mu jedyny raz podczas całych wakacji spokojnie do końca rozwiązać krzyżówki, zakazuje nam grać w ping-ponga i odsyła na medytację do pokoju aż do kolacji. Mama, która już zaczyna pakowanie, dziwi się, widząc, co trzeba zmieścić w walizkach. Nie denerwuj się, kochanie, uspokaja ją tatuś. Wystarczy tylko trochę organizacji. To dziwne, ale mam wrażenie, że już gdzieś to słyszałam, mruknęła mama. W każdym razie rodzice są jakoś dziwnie odprężeni. Ostatniego wieczoru tatuś zaproponował nam nawet aperitif na tarasie. Słońce zachodziło daleko na morzu, byliśmy wszyscy razem, całą ósemką, z mokrymi włosami po prysznicu i ze swetrami zawiązanymi na ramionach, bo już się trochę ochłodziło. Było magicznie. No więc, moi Janowie, podobały wam się wakacje? Spytał tatuś, unosząc szklankę. Było super! Wykrzyknęliśmy. W takim razie owacja dla marynarki i hotelu Czerwone Skały. Hip, hip, hurra! Pozostałe rodziny przyglądały nam się z niepokojem, jakbyśmy mieli zamiar wystrzelić petardy zaoszczędzone 14 lipca. Zwykle mama nie cierpi, kiedy zwracamy na siebie uwagę, ale tym razem ona też dała się ponieść ogólnemu entuzjazmowi. Myślisz, że wrócimy tu kiedyś, kochanie? Spytała. Kto wie? Odpowiedział tatuś z tajemniczą miną. Ale nie byliśmy tak bardzo zmartwieni z powodu wyjazdu. Wakacje ledwo się zaczęły, a przed nami 3 tygodnie na wsi u dziadunia Jana i babuni Janeczki, jak w zeszłym roku. Może wpiszemy się do księgi pamiątkowej, zaproponował tatuś. A co to jest księga pamiątkowa? Spytał Jan D. To rodzaj albumu z wpisami na pamiątkę, tłumaczyła mama. Kto z was się tym zajmie? Ja, ja! Krzyknęliśmy wszyscy. Trzeba było losować i wygrał Jan E. Ponieważ nie umie jeszcze pisać, podyktował Janowi C. Hotel Czerwone Skały jest genialny. Najlepsze 3 gwiazdki w Malynalce. Teraz seplenisz jak piszesz? Rechotał Jan A. Przecież nie seplenię, głupku, obraził się Jan E. To Jan C. nie umie ortografii. Gotowi na galowy obiad? Spytał tatuś tuż przed awanturą. Gotowi, odpowiedzieliśmy, zrywając się z krzeseł. Byliśmy wszyscy piekielnie głodni. W dodatku, jeśli przyjdzie się zbyt późno, ma się mniejszy wybór ciastek na wózku z deserami. Minutka, zatrzymała nas mama. Czy nie zapomnieliście o czymś? Naprawdę nie wiedzieliśmy, o co jej chodzi. Macie napisać nową pocztówkę, powiedziała, do waszych drogich kuzynów. Masz rację, kochanie, przytaknął tatuś. Trzeba dzielić się dobrymi wspomnieniami.
Zaczęliśmy wszyscy jeden przez drugiego strasznie narzekać, a mama postanowiła w dodatku, że nie pójdziemy na kolację, jeżeli nie napiszemy tej cholernej kartki. Więc wyciskając z siebie siódme poty, napisaliśmy. Drodzy kuzyni Fugasowie, chcemy wam podziękować za stare używane szorty, które nam przysłaliście. Są na nas trochę za ciasne, bo jesteśmy od was silniejsi. Może w zamian chcielibyście nasze supermodne koszulki w paski z katalogu Nowoczesna Rodzina. Damy je wam z przyjemnością, jeżeli mama się zgodzi. Jesteśmy w trzygwiazdkowym hotelu, gdzie można jeść tyle frytek, ile się chce. Pływamy łodzią, nurkujemy, chodzimy do cyrku. A, spotkaliśmy też Ediego Merckxa i Pulidora. Szkoda, że Tour de France przejeżdża daleko od waszego dusznego kempingu. To naprawdę pech. Ściskamy was bardzo serdecznie. Jak na pocztówkę to napisaliśmy bardzo dużo, zwłaszcza do kuzynów Fugasów. I podpisaliśmy Jan A, Jan B, Jan C i tak dalej. I popędziliśmy jak szaleni do jadalni z nadzieją, że na wózku z deserami zostanie jeszcze 6 kawałków tarty jabłkowej.